Nie wierzcie we wszystko, co mówią wam na temat koszykówki. Playoffy to niekoniecznie czas, w którym to największe nazwiska kradną show. Czasem na wielką scenę wkroczyć muszą ci goście z drugiego, a nawet i trzeciego rzędu, by uratować sytuację swojego zespołu. I choć tegoroczne playoffy jeszcze trwają, to zdecydowanie warto jeszcze tak na gorąco wyróżnić kilka wielkich, małych nazwisk. Może akurat występy z ostatniego miesiąca zmieniły trajektorię ich karier na lepsze. Oto krótka lista największych, nieoczywistych lub niedocenianych bohaterów playoffs 2024. Halo, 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 cześć wszystkim, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i to jest bonus ekstra profesjonalne studio NBA z yours truly ukochanym Bartoszem MVB Drabem.
Tak jak zapowiedziałeś tutaj, bardzo często w seriach playoffowych po obu stronach gwiazdy przychodzą do gry. Zdarza się tak i po prostu ten jeden zadaniowiec, czasem dwóch, czasem pojedynczy mecz zadaniowca potrafi tą serię odwrócić, szczególnie jeśli mówimy o takich 6-7 meczowych seriach, więc są to wielkie, małe nazwiska i warto ponad normalne formaty wyróżnić parę osób.
Wybraliśmy po trzy nazwiska i będziemy je po kolei przedstawiać, więc w najlepszym przypadku omówimy tutaj sześciu zawodników, a w najgorszym, jeśli naprawdę ja i Bartek mamy połączone mózgi, tylko trzech. Bartek, zaczynaj.
Wiesz co, mam czterech, przepraszam, wiem, że miałem trzech, ale mam dwóch z jednej drużyny, więc dobra, zacznę może prosto, łatwo, Andrew Nembhard.
To jest największe objawienie tych playoffów, jeśli chodzi o roleplayerów.
Andrew Nembhard dawał nam przebłyski tego, że jest w nim taki, wiesz, zawodnik z tymi big cojones, kiedy zniszczył Stephena Curry'ego, kiedy zniszczył game winnerem Lakersów, te pojedyncze mecze sezonu regularnego, ale wydaje mi się, że on to zdecydowanie jest jednym z tych głośnych, cichych, małych bohaterów, dużych bohaterów Indiana Pacers. Drugi sezon w lidze, pierwszy sezon w playoffach i na to też zwracałem uwagę, wybierając ludzi. Zaliczał lepsze statystyki w playoffach niż w sezonie regularnym. W sezonie regularnym zdobywał 9 punktów, w playoffach zdobywał ich 15. I wiemy, że tych punktów zdobywał więcej nie tylko dlatego, że grał z lepszymi zawodnikami albo że, wiesz, żyłował sobie wyniki w pierwszych rundach, tylko im większa była presja na nim i na drużynie, tym on sobie lepiej radził. Te mecze z Bostonem tak naprawdę to były jego najlepsze mecze kariery playoffowej, 32 punkty, 24 punkty, 20 punktów, czyli właśnie tutaj tą średnią zawyżał, kiedy nie było jego partnera z backcourtu, kiedy obrona była bardziej skupiona na nim i to nie byle jaka obrona, bo obrona Bostonu, których dwóch obrońców obwodowych było w All NBA First Defense, coś tam, zawsze ten skrót źle powiem. I dawał sobie radę i po prostu tak jak powiedziałem w poniedziałek, ten czy w tamtym tygodniu, lewa 45, Andrew Nembhard wychodzący w górę za 3, ja wiem, że to są 3 punkty.
Do wszystkiego, co powiedziałeś, jeszcze wyróżnię jego skuteczności, bo w tych playoffach 56% z gry, a 48% za 3. Dodajmy do tego 5,5 asysty i takie wielkie momenty, jak na przykład ten game winner w trzecim meczu z New York Knicks, po tym jak najpierw przez cały mecz w zasadzie ceglił na potęgę, aż w końcu Tyrese Haliburton był zmuszony mu podać, bo już nie było jak oddać tego rzutu. Andrew Nembhard trafił, wygrali mecz. Pierwszy w całej serii. To był trzeci mecz. New York Knicks wygrywali 2-0, no i później tak się złożyło, że ostatecznie Indiana awansowała, pokonując New York Knicks po drodze. To
Nie brak opinii, że ten mecz uratował playoff Indiana Pacers.
też te mecze przeciwko Bostonowi w momencie, kiedy Tyrese Haliburton odpadł z gry z powodu kontuzji. No Andrew Nembhard nagle wskoczył na takie obroty, że nawet sam Jaylen Brown później komentował, że niektórzy goście z Indiany się zamienili w Michaela Jordana, bo to, co on tam wyrabiał, to było po prostu coś pięknego. I już widziałem takie opinie, nie brak opinii, że Andrew Nembhard może być takim kolejnym gościem, taką historią z cyklu Jalen Brunson. Jak 2 lata temu, 3 lata temu Jalen Brunson pod nieobecność Luki Doncicia ciągnął Dallas Mavericks w playoffach, to właśnie teraz Andrew Nembhard przejął pałeczkę lidera po Tyrese Haliburtonie i to było naprawdę super. I tak jeszcze z takich ciekawostek statystycznych, bo Andrew Nembhard, cały czas gadamy, że wiesz, zaliczał tutaj te kluczowe rzuty, że był świetny w czwartych kwartach i w ogóle sprawdziłem to sobie. Najwięcej punktów spośród wszystkich niegwiazd w playoffach miał nie kto inny jak właśnie Andrew Nembhard. I w dodatku trafiał te punkty na 50% skuteczności. Mówię oczywiście o czwartych kwartach. Dobra, Andrew Nembhard jest u ciebie na pierwszym miejscu z tych największych niespodzianek?
Nie miałem ich w kolejności, ale wybierz takiego dość obvious kolejnego, żebyśmy sobie podbili stawkę, że idzie nam dobrze, że jesteśmy zgrani.
Dobra, to jeśli chcesz obvious, to bardziej obvious chyba nie będzie. Derrick White, Boston Celtics.
Nie mam go.
38 punktów w meczu numer 4 przeciwko Miami Heat, 8 trójek, gość był wtedy automatyczny. I nie wiem, czy nie był najlepszym zawodnikiem Boston Celtics w tej pierwszej rundzie. To, że jak on złapie ogień z załuku, to nie ma czego zbierać, ale to jest właśnie zabawne, bo jak złapie ten ogień z załuku, to to jest kosmos. On potrafi kilka meczów z rzędu trafiać po parę trójek, ale jego główna rola to jest bycie supportem, to jest bycie kreatorem okazyjnie, to jest bycie podającym, to jest bycie obrońcą, to jest byciem wszystkim wokół, żeby jak najbardziej ułatwić pracę Tatumowi oraz Brownowi. A jednak mimo to potrafi nie w jednym, a w kilku spotkaniach być dosłownie liderem. Według mnie it's beautiful. Derrick White podniósł swoją średnią punktów z 15 w sezonie do blisko 18 w playoffach, ma prawie 5 asyst, trafia na 47%, w tym 41% za 3 punkty, a to, co wyrabiał w obronie przeciwko Indianie Pacers w finałach konferencji, to był majstersztyk, 4 bloki w meczu numer 3, w tym jeden na Milesie Turnerze. Takie rzeczy nie powinny się po prostu wydarzać. Derrick White jest dla... Wiesz, nie wiem, czy to jest taki faktycznie obvious wybór do najbardziej niedocenianych bohaterów, bo wciąż mówimy o zawodniku, o którym w sezonie nawet niektórzy przebąkiwali, że może powinien być all-starem, no ale w tak bogatym w talent Boston Celtics wciąż Derrick White to jest zawodnik numer, aż to dziwnie brzmi, numer 5, więc tak, ale w drużynie z takim potencjałem to jest role player i w tej roli jako role player spełnia się znakomicie.
Zależy od meczu, od 3 do 6 tak naprawdę. Ja teraz zastanawiam się, czemu go nie miałem, ale już wiem, czemu go nie miałem, bo ja go po prostu uważam za gwiazdę. Nikogo z tej piątki, szóstki bostońskiej nie uważam za, wiesz, za cichego bohatera, bo są to wszystko, wiesz, tak naprawdę wszyscy z nich są, nie wiem, top 50 zawodnikami, no może poza Horfordem w tym momencie, więc chyba rzeczywiście ja po prostu Chciałem spojrzeć głębiej i nie wziąłem pod uwagę tak bardzo zawodników z Bostonu. Może to jest nieprawidłowe podejście, bo zgadzam się absolutnie z twoją nominacją. Derrick White to jest wielki, cichy bohater, idealny łysy zawodnik, łysy ze wschodu, ale jest siłą tak niszczącą właśnie, że chyba po prostu nie doceniłem jego wpływu i uznałem, że po prostu już jakby nie jest cichym bohaterem dla nas, ale może to tylko ja, może potrzebujemy go jeszcze bardziej doceniać.
Dawaj swoje drugie nazwisko.
Dobra, może trochę cichsze, ale kącik miłości New York Knicks musi trwać i Miles McBride jest moim <laughs> cichym bohaterem. Bo chciałem trochę pogrzebać troszeczkę dalej niż ludzi, którzy jeszcze grają.
To bardzo nieoczywiste.
Tylko jego.
Podoba mi się ta nominacja.
Bardzo nieoczywiste, ale Miles McBride to jest właśnie, to jest podobny zawodnik trochę do Andrew Nembharda, czyli zawodnik, który w pewnych momentach tego sezonu czasem nawet nie grał, nawet bardziej niż Nembhard. Przed przehandlowaniem Quickley'a to w ogóle nie łapał się na ławkę, potem przed końcówkę sezonu zaczęły się playoffy i znowu po prostu burza. Drugi sezon w playoffach tego zawodnika, ogólnie trzeci rok kariery w NBA, więc znowu młodziutki zawodnik. W sezonie regularnym 8 punktów, w playoffach 11. I te ostatnie mecze ważne, trudne z Indianą, kiedy no Knicksom brakowało już wszystkiego, może oprócz ostatniego, ostatni zaliczył tylko 8 punktów, ale poprzednie mecze 20, 17, 16, 10, czyli znowu ta średnia gdzie szła w górę, kiedy było najtrudniej, kiedy <laughs> Knicksi grali już praktycznie. Ja to będę opowiadał dzieciom, że Knicksi grali w czterech, że brakło im zawodników i grali w czterech na pięciu na Indiana Pacers. Znowu wyróżniająca się skutecznie za 3, tak jak w przypadku Nembharda, 37% na ponad 5 próbach na mecz. I znowu kolejny zawodnik, mały zawodnik o wielkim sercu, absolutnie nieustępliwy w obronie, wrzut na dupie, jakby to powiedzieć bardziej prosto i dosadnie. Człowiek, z którym chce się grać, któremu starcza sił. Zawsze wygląda jak człowiek w tej drugiej rundzie, który ma dodatkowy bieg, kiedy jego koledzy już tego biegu w ogóle nie mieli.
Bardzo podoba mi się ta nominacja. Mam na tej liście, na tej, wiesz, szeroka kadra, na tej liście jeszcze dwóch innych zawodników Nowego Jorku, ale no oni wyglądają przy nominacji Milesa McBride'a jak prawdziwe gwiazdy, więc nie wiem, czy ich tutaj wymieniać, więc może na razie je zostawmy.
Możesz ich zbiorczo wymienić po prostu krótko.
Zbiorczo? Mogę ich zbiorczo, dobra.
No.
Josh Hart, który podniósł średnie punktów z 9,5 na 14,5 w playoffach, 11,5 zbiórki na mecz w całych playoffach, to jest jakiś kosmos. W serii z Filadelfią zamienił się momentami w najprawdziwszego Stephena Curry'ego. W pierwszych trzech meczach tej serii, może tego nie pamiętamy, w każdym z nich trafiał po 4 trójki. 17 punktów ponad, 12 zbiórek ponad. Był po prostu niesamowity. Później przeciwko Indianie zaczął robić potężne double-double, 3 mecze z rzędu. W pierwszym meczu z Pacers zaliczył linijkę o treści 24 punkty, 13 zbiórek, 8 asyst, 3 przechwyty, 1 blok, 69% z gry. To jest linijka LeBrona Jamesa w prime, no sorry, nie? No i gdyby nie to, że później pojawiły się pod koniec tej serii problemy z brzuchem, naciągnięciem, te zmęczenie, no już później niestety produktywność nieco spadła, ale przez zdecydowaną część playoffów praktycznie w każdym meczu Josh Hart mnie zachwycał. Robił rzeczy, które owszem, może i bym się po nim tego spodziewał, ale nie wiedziałem, że on będzie to robić 3 razy lepiej, niż bym się tego spodziewał. Wiesz, o co chodzi?
To, że się spodziewałem, że Josh Hart będzie jednym z najlepszych zbierających playoffów, nie znaczy, że nie powinniśmy tego wyróżniać, bo to wciąż jest anomalia, że zawodnik poniżej 2 metrów wzrostu, udający power forwarda, jest po prostu jednym z najlepszych zbierających w playoffach. To nie tak, że najlepiej zbierający obwodowy albo najlepiej zbierająca dwójka, najlepiej zbierający, jeden z najlepiej zbierających zawodników w playoffach w ogóle. Czyli on konkuruje z kim? Z Rudym Gobertem i takimi zawodnikami. Więc nawet jeśli tego spodziewamy się, bo już to robi nie od wczoraj, to i tak trzeba to wyróżniać.
I druga nominacja, ale to już dosłownie dwa zdania, bo o tej nominacji mówiliśmy bardzo dużo w naszym materiale o niespodziankach sezonu, więc skoro mówiliśmy o nim jako o niespodziance całego sezonu, to chyba nie jest to niespodzianka w playoffach, że cały czas ta produktywność tutaj była.
I już na Josha Harta.
Donte DiVincenzo, 18 punktów średnio trójki na skuteczności 43% w serii czterech meczów z rzędu w pewnym momencie trafiał 5, 5, 6 i 7 trójek, na grubo powyżej 50% z gry. I niefajne jest tylko to, że akurat te najlepsze mecze przytrafiały mu się wtedy, kiedy Nowy Jork przegrywał. Chociażby ten mecz blowout na korzyść Pacers. DiVincenzo miał tam 39 punktów, trafił 9 trójek. Lecisz dalej.
Dereck Lively drugi. No to jest, jak się ogląda te mecze, to nie jest to cichy, cichy bohater, bo widać jego z bujną czupryną zawsze, ale wydaje mi się, że to znowu trzeba wziąć troszeczkę wszystko w perspektywie, bo mówimy o rookim, który jest najbardziej statystycznie plusowym zawodnikiem swojej drużyny. Tam jest ponad 100 plus minus ma łączny w playoffach. Ja wiem, plus minus to nie jest wszystko, zawsze to powtarzamy, ale jeśli w drużynie gwiazd, która dochodzi dość niespodziewanie do finałów konferencji, a być może już niedługo do finałów NBA, rookie jest zawodnikiem, który robi największą różnicę na parkiecie, to wydaje mi się, że coś trzeba wyróżnić, nawet jeśli to jest to center koło Luki Doncicia. Wiadomo, że centrzy koło Luki Doncicia, myślę, że to będzie jak z Chrisem Paulem. Zawsze będą wyglądać dobrze w ataku, ale Dereck Lively Jr. gra też fenomenalnie w obronie. Chroni strefę podkoszową fantastycznie, pomaga mu oczywiście w tym wzrost i gigantyczny zasięg ramion, bo to jest legitny seven-footer z rozstawem ramion jak kondor wielki. I gdyby nie ta kontuzja w ostatnim meczu, to był na ścieżce do tego, żeby mieć średni double-double w playoffach, co jako rookie byłby chyba drugi albo trzeci w historii. Po Charlesie Barkley, już nie pamiętam kim. Co jakby oczywiście jest takim bardzo wyróżniającą statystyką, bo double-double jako rookie w playoffach, ale chodzi nam jakby właśnie też o taki kontekst historyczny, że to nie jest normalna produkcja, którą się spodziewamy od 20-latków w swoim pierwszym sezonie. Szczególnie, że to też nie był jakiś taki sezon usłany tylko i wyłącznie różami. Dereck Lively drugi miał też problemy z kontuzjami po drodze. Zagrał tylko 55 meczów, ale w playoffach aż do tego uderzenia w głowę był dostępny. Teraz mierzy się z kontuzją karku. Mam nadzieję, że obejrzenie tego materiału pomoże mu szybciej wrócić do zdrowia.
Chciałem też wyróżnić zawodnika Dallas Mavericks w tym filmie, ale musiałem wybrać jednego już i nie chciałem zarzucać tutaj kilku i no Dereck Lively niestety przegrał. Przegrał z zawodnikiem, który jeszcze chwilę temu marnował swoje lata prime'u kariery w drużynie która raczej niewiele tam się dzieje fajnych rzeczy. I nagle się okazuje, że co? Gra w finałach konferencji, a za niedługo być może nawet i w finale NBA. Bo PJ Washington to jest może nie jest to taki zawodnik, który w każdym meczu ci tutaj dojedzie, rzuci trójki, będzie wielki, ale ma takie momenty, a ma nawet takie serie, w których dosłownie przejmuje. To jest zawodnik, który jest w stanie przez pierwsze trzy kwarty siedzieć cicho albo pudłować, a później nadchodzi czwarta kwarta i nagle sypie dwie, trzy trójki, zalicza kluczowe rzuty wolne i wygrywa. W serii z OKC PJ był nie do zastąpienia. Prawie 18 punktów, 8 zbiórek, niemal 4 celne trójki w każdym meczu przy 47% z gry to jest jakiś kosmos. W dwóch meczach z rzędu sypał po 29, 27 punktów. W pierwszej rundzie z Clippersami też miał kilka pozytywnych momentów, słynna poza, którą później Paul George chciał sobie tam troszkę kopiować, ale nie do końca to wyszło.
Jakbym był zawodnikiem NBA, to na kolejny mecz, po tym meczu przyszedłbym w t-shircie z tym wydrukowanym, z tą pozą.
Wielki...
To było fantastyczne.
Tak, w każdym razie dla mnie to jest jedna z tych ciekawszych historii, takich pozytywnych, że wyciągamy zawodnika, którego może nie każdy wierzy, bo nie spełniał się aż tak idealnie w poprzednim swoim środowisku w Charlotte Hornets. Nagle są playoffy i on potrafi być naszym drugim, trzecim graczem. Happy end.
To jest niesamowite, bo ja chciałem wyróżnić drugą osobę z Dallas i nie jest to PJ Washington, co nie dowodzi tego, że nasze mózgi nie są połączone, tylko dowodzi tego, jak wiele fantastycznych historii mamy w tych playoffach. Bo jakbym miał wybrać czwartego, to wybrałbym Derricka Jonesa Jr. i przysięgam, że to będą trzy zdania. Derrick Jones Jr., zawodnik na minimalnym kontrakcie, który w Chicago wygląda jak zawodnik niepasujący do ligi, gdzie próbowano już na niskim centrze, bo jakby nie dało się w teorii nic ustawić go na obwodzie. Jego średnie z playoffów 1,5 punkty, 2 punkty, 3,8 punktów, w tym sezonie 10,1 punktu, które też jest o 2 punkty lepiej niż zdobywał w sezonie regularnym. Trafia trójki na 39%. Cały czas broni najlepszych obwodowych przeciwnika, tych niższych, wyższych broni wiadomo PJ Washington. Przypominam cały czas, zawodnik na minimalnym kontrakcie, o którym rok temu myśleliśmy, że być może jego rozwój w lidze raczej postępuje w kierunku tylnego wyjścia i kierunku na lotnisko z wylotem do Chin. Więc też wielka mała historia, 30 minut na mecz, solidnie pracuje na poważną wypłatę w te wakacje. Myślę, że gdzieś się koło mid-level zakręci i odbije sobie te dość no, podjęte ryzyko, bo było wiadomo, że Dallas ma dużo zawodników takich, zobaczymy, więc równie dobrze mógł wypaść, ale wierzył w siebie, postawił, w końcu spasował mu środowisko i rozwinął te skrzydła i fajnie, że jeden z najlepszych skoczków NBA może nam cały czas w playoffach dostarczyć takie highlighty, jak choć ostatnio ten alley-oop, który mu Luka rzucił.
To jest też bardzo pozytywna historia i też fajnie, że o nim tutaj wspomniałeś. Miał to być film, w którym przedstawiałem po trzy nazwiska, nie wiem, ja już przestałem liczyć, więc dorzucam do siebie, dorzucam do swojej listy ostatnie nazwisko. Gracz, który spotkałem się z takim określeniem, które mi się strasznie spodobało.
Jest nowym JJ Bareą dla Ricka Carlisle'a. TJ McConnell, który w tych playoffach, może te statystyki nie są jakieś super, bo 12 punktów, 5 asyst na 49%, ale to jest taki gracz, który on sieje pożogę, kiedy wchodzi czasami z ławki na parkiet. On potrafi rzucić kilkanaście punktów w ledwie 10 minut. Jest zawodnikiem, który jest irytujący, jest zawodnikiem, za którym często nie da się nadążyć i jest zawodnikiem, który, o ironio, gość, który jest no, dość niski jak na warunki NBA, troszkę słaby fizycznie jak na warunki NBA, to, co robi, przypomina mi czasami Chrisa Paula w swoim prime. Może nie jest jakimś idealnym podającym, zdecydowanie nie jest dobrym, dobrym rzucającym za 3 punkty, ale jest szalenie szybki i ten jego rzut z pół dystansu, z odchylenia, który przypomina mi wszystkie te wyobrażenia, jak się miało 15 lat, 16 lat w 2005 roku i się krzyczało Kobe. Nikt nie potrafił oddawać normalnego rzutu. Każdy robił jakieś kosmiczne, wiesz, loty krzywe w powietrzu, bo każdy chciał zdobyć punkty w cool sposób. TJ McConnell zdobywa punkty w cool sposób. I jest przy tym skuteczny na 50%. Wow! TJ McConnell, jesteś super. 20 punktów, 9 asyst, 4 przechwyty w decydującym meczu z Milwaukee. 15 punktów, 10 asyst w 4 meczu z Knicks. Świetna seria z Celtami. 15 punktów na 50% z gry. Fenomenalny mecz numer 3, 23 punkty, 9 zbiórek, 6 asyst.
Zdecydowanie też nazwisko godne, godne, godne wyróżnienia. I jakbym układał tą listę jeszcze raz, to pewnie tą twoją bym całą umieścił, bo wszystko świetne historie, podpisuję się obiema rękami pod nimi. Z top 3 nieoczywistych zawodników wyszło na chyba 8, więc dobrze, daliśmy radę jak zawsze.
Derrick White, PJ Washington, TJ McConnell, Andrew Nembhard, Josh Hart, Donte DiVincenzo, Miles McBride, Dereck Lively, Derrick Jones Jr. Słuchajcie, mieliśmy mówić po trzech. Wyszło nam 9. Nie wiem, czy nie umiemy liczyć, czy co, ale mamy nadzieję, że się wam podobało.
Tak, mieliśmy mówić po 3, jeden się powtórzył tylko i mamy 8. To jest świetna matematyka.
9.
Nie przekładajcie tego na maturę.
Moi drodzy, widzimy i słyszymy się w kolejny poniedziałek o godzinie 20:30. Będziemy już zapowiadać wielki finał NBA. Czekamy na to, co jeszcze się wydarzy w serii na zachodzie. Trzymajcie się, jesteście w porządku. Do następnego razu.
Dziękuję.